Piłka nożna jest dyscypliną najbardziej popularną w środowisku wiejskim. Wynika to z tego, że spora część mieszkańców małych miejscowości i wsi nie ma możliwości korzystania z innych form aktywnego spędzania wolnego czasu. Niestety warunki, którymi dysponujemy w małych miejscowościach do uprawiania tej dyscypliny sportu, pozostawiają wiele do życzenia. I z tym jest największy problem.
Wielu nauczycieli z braku właściwego zaplecza treningowego nie ma możliwości nauczyć dzieci niczego więcej poza zwykłym kopaniem piłki, dlatego wsparcie w postaci przemyślanego programu treningowego jest szkołom i całej społeczności lokalnej bardzo potrzebne.
Zdecydowanie brakuje nam bazy, sprzętu sportowego. Ograniczone są możliwości finansowe, żeby ten sprzęt sportowy zdobywać, ale też nie mamy możliwości rozwijania swoich możliwości trenerskich, nie mamy żadnej formy szkolenia dodatkowego, czyli warsztatów metodycznych.
Profesjonalnie przygotowany nauczyciel potrzebuje jeszcze odpowiedniego zaplecza treningowego, aby móc w pełni podzielić się swoją wiedzą, bo piłka nożna jest to dziedzina, której nie da się nauczyć bazując na samej teorii.
W szkołach znajdujących się w małych miejscowościach często brakuje nawet wystarczającej ilości piłek, aby wszystkie chętne dzieci samodzielnie na nich ćwiczyły.
Wśród uczniów naszej szkoły, ale myślę też, że w wielu takich miejscowościach jak Brwinów istnieje bardzo dużo młodych, bardzo zdolnych chłopców, którzy ze względu na warunki finansowe nie mają możliwości rozwijania tych umiejętności. No zdecydowanie takie programy jak ten program Nivei są potrzebne, są niezbędne wręcz i oby więcej takich.
Dodatkowo profesjonalne zaplecze treningowe zachęci całe rodziny i lokalne społeczeństwo do aktywnego spędzania czasu i zintegruje je wokół głosowania na szkółkę, jak miało to miejsce podczas programu sto placów zabaw na sto lat Nivea.
Mam nadzieję, że ten program pozwoli na to, aby wykształceni zostali nowi trenerzy, nowe pokolenie, które spowoduje, że polska piłka nożna wróci na miejsce, które kiedyś zajmowała w świecie.